Przedostatni tydzień maja powita nas słoneczną pogodą i dość wysoką temperaturą powietrza. W poniedziałek na Dolnym Śląsku termometry powinny wskazywać około dwudziestu stopni. Poza tym będzie o kilka stopni chłodniej. Tymczasem już we wtorek nad przeważającą część Polski rozległy wyż kaukaski zacznie kierować wyraźnie cieplejsze powietrze z nad Bałkanów. Tym razem najcieplej będzie na krańcach wschodnich. Tam słupek rtęci może wskazywać nawet dwadzieścia sześć stopni. Już od najbliższej środy pogoda w Polsce zacznie się mocno komplikować. Nasz kraj znajdzie się wówczas pod wpływem niżu znad Mazowsza, a wdzierające się z zachodu chłodne i atlantyckie powietrze będzie wypierać bardzo ciepłą masę powietrza znad Bałkanów. Taka sytuacja doprowadzi w Polsce do powstania gwałtownych burz z gradem, ulewami i porywistym wiatrem. W najbliższy wyborczy weekend pogodnego nieba można spodziewać się szczególnie w zachodniej połowie kraju. Poza tym prognozowane są gwałtowne burze. Nad Polskę napłynie chłodniejsze, oceaniczne powietrze, a termometry będą wskazywać od czternastu stopni w strefie burz do maksymalnie dwudziestu trzech stopni w województwach zachodnich. Od kolejnego poniedziałku burzowe niże na szczęście ustąpią, a nasz kraj dostanie się pod wpływ pogodnych wyżów z nad Europy Zachodniej i Skandynawii. Jeśli pokropi, to będą to opady lokalne o charakterze przelotnym. Na temperaturę powietrza narzekać nie będziemy, a wysoko operujące już słońce podgrzeje powietrze wyraźnie powyżej dwudziestu stopni. Pod koniec maja na zachodzie kraju może być nawet dwadzieścia osiem stopni. Jak widać, tegoroczna wiosna coraz wyraźniej przygotowuje dla nas typowo letnie warunki pogodowe.